Czy dziś popadłeś w grzech? Czy wstydzisz się zbliżyć do Boga? Może leżysz w łóżku z otwartymi oczami w ciemności, z ciężkim sercem i czujesz, że zawiodłeś. Ale zanim pójdziesz spać, musisz to usłyszeć. Ponieważ to, co zaraz usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz Boga, a nawet to, jak czujesz się sam ze sobą. Czasami noc przychodzi jak kara. Poduszka wydaje się twarda, cisza krzyczy. Pamiętasz, co zrobiłeś, co powiedziałeś, czemu nie mogłeś się oprzeć. A ten głos, okrutny i nieustanny, szepcze: Bóg ci tym razem nie wybaczy, ale ten głos nie jest głosem Boga. Dochodzi z miejsca, które chce trzymać się z dala od światła. Dzisiaj uciszysz to kłamstwo i zrozumiesz, co się naprawdę dzieje, gdy upadamy, a jednak padamy na kolana. Carlo Acutis nie był niepokalanym świętym. Był zwykłym młodym człowiekiem. Grał w gry wideo, lubił słodycze i, tak, miał też ciemne dni, ale postanowił jedno: nigdy nie zakończy dnia bez pojednania się z Bogiem. Carlo powiedział: smutek to patrzenie na siebie, szczęście to patrzenie na Boga. Nawet gdy się bał, nawet gdy się wstydził, biegł do Boga. Ponieważ Carlo zrozumiał coś, o czym wielu zapomina. Grzech nie oddziela nas od Boga. Pycha tak. Upadłeś, to wstań. Teraz jest coś, czego wróg nie chce, abyś wiedział. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy i odpuści nam. 1 Jana 1:9. Nie jesteś uwięziony w tym, co zrobiłeś. Nie ma znaczenia, czy to było dzisiaj, wczoraj, czy też spowiadasz się co tydzień i popełniasz ten sam błąd. Drzwi są zawsze otwarte. Bóg nie zamyka twojego serca, ponieważ zawiodłeś. On zbliża się, gdy płaczesz. Płacz nad grzechem jest znakiem, że Duch Święty nadal w tobie żyje. Kobieta o imieniu Helena, 62 lata, napisała kiedyś: przez 10 lat czułam się brudna. Chodziłam do kościoła, śpiewałam, ale czułam, że Bóg mnie już nie słyszy. Pewnego dnia, w ciszy wczesnego poranka, przeczytała Rzymian 8:1. Teraz więc nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Płakała jak dziecko i tej nocy po raz pierwszy od lat spała spokojnie. Ty też możesz spać spokojnie dzisiaj. Możesz znowu odetchnąć z ulgą. To nie musi być długa modlitwa. Nie musisz uczyć na pamięć pięknych słów. Musisz po prostu być szczery. Powiedz: Ojcze, zgrzeszyłem. Żałuję. Potrzebuję Twojej łaski, aby się zmienić. Nie zostawiaj mnie samego.
A potem posłuchaj ciszy, ponieważ tej ciszy całe niebo porusza się dla ciebie. Nie myśl, że przebaczenie wymaże wszystko jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To nowy początek. Krok po kroku. Carlo Acutis przyjmował komunię każdego dnia. Nie dlatego, że był doskonały, ale dlatego, że wiedział, że Eucharysta była jego paliwem. Ty również potrzebujesz pożywienia, modlitwy, słowa, spowiedź. Nie jesteś sam. Kiedy dziś wieczorem kładziesz się spać, kiedy zamykasz oczy, pozwól, aby to poczucie winy odpłynęło jak woda. Powiedz sobie, mogę zacząć od nowa. Bóg mnie kocha. Bóg na mnie czeka. A kiedy nadejdzie poranek, obudź się z celem. Podobnie jak Carlo, postanów żyć z wiarą i śmiałością. Czy grzech cię przygnębił? Tak, ale teraz nadszedł czas, aby wstać. Z czystą duszą, z ciepłym sercem, z oczami utkwionymi w niebo. Nie ma znaczenia, ile masz lat. Nie ma znaczenia, ile razy zawiodłeś. Jeśli słuchasz tego przesłania, to dlatego, że Bóg wciąż cię wzywa. Nadal chce, abyś był blisko. Życie Carla Acutisa pokazuje, że nawet najmłodsi mogą dotknąć świata wiarą. A twoje życie może być również odbiciem boskiego światła. Zanim pójdziesz spać, wyznaj, przyjmij, zacznij od nowa. I pamiętaj, Pan jest blisko złamanych na duchu. Psalm 34, 18. Następnie pomodlimy się, aby wspólnie zastanowić się nad miłosierdziem i łaską, które są nam oferowane. O Panie, Stworzycielu nieba i ziemi, przychodzę do Ciebie tej chwili refleksji i poddania się, świadomy, że Twoje światło świeci pośród cieni, które czasami nas otaczają. Dzisiaj, gdy kładę się spać, chcę otworzyć przed Tobą moje serce, uznając słabości, które noszę w sobie i błędy, które popełniłem. Twoje słowo uczy nas, że zawsze istnieje nowy początek, nowa okazja, aby zacząć od nowa. Więc przychodzę przed Ciebie, gorąco pragnąc się w moim duchu. Ukochany Mistrzu, w chwilach słabości, gdy pokusy stają się bardziej intensywne, proszę o Twoją pomoc. Niech Twoja obecność mnie otacza, niech poczuję Twoją ochronę i Twoją miłość, które są większe niż jakikolwiek grzech, który mogłem popełnić. Wiem, że znasz mnie dogłębnie, każdą z moich myśli, każde z moich działań. Pomóż mi zajrzeć w głąb siebie i zmierzyć się z tym, co nie jest zgodne z Twoją wolą. Gdy przygotowuję się do odpoczynku, proszę Cię, abyś oświecił mnie swoją mądrością. Niech zrozumiem, że błędy nie definiują tego, kim jestem, ale raczej moją zdolność do podniesienia się i szukania Twojego miłosierdzia. Niech rozpoznam znaczenie szczerej skruchy, która jest pierwszym krokiem do transformacji. Niech Twoja dobroć dotrze do mnie, zmywając moje porażki i oferując mi nową ścieżkę.
Panie, są chwile, gdzie poczucie winy i wstyd próbują mnie przytłoczyć. Łatwo jest zapomnieć, że Twoja łaska jest dla mnie wystarczająca. Pomóż mi patrzeć poza moje grzechy i pamiętać, że w Tobie znajduję przebaczenie i nadzieję. Niech uwolnię się od ciężaru przeszłości i obejmę światło przyszłości, którą dla mnie przygotowałeś. Naucz mnie ufać Twojej obietnicy odnowy, w wiedzy, że nawet w moich słabościach objawia się Twoja siła. Niech nauczę się być bardziej współczującym wobec innych, tak jak pragnę, abyś Ty był współczujący wobec mnie. Czasami łatwiej jest patrzeć na błędy innych niż na swoje własne. Pomóż mi pielęgnować serce pełne miłości i życzliwości, takie, które dąży do zrozumienia i wybaczenia. Niech będę narzędziem pokoju i pojednania w świecie, który tak bardzo potrzebuje zrozumienia i współpracy. W tym czasie chcę również stawiać się za tymi, którzy, tak jak ja, mogli upaść. Niech znajdą w Tobie bezpieczną przystań. Niech Twoje światło poprowadzi ich z powrotem na ścieżkę sprawiedliwości i prawdy. Niech poczują Twoją pocieszającą obecność i zapewnienie, że nigdy nie są sami, nawet w najciemniejszych godzinach. Niech zjednoczymy się na modlitwie, wspierając się nawzajem w naszej podróży wiary. O Boże, pośród tej refleksji proszę Cię, abyś pomógł mi rozwinąć życie nieustannej modlitwy. Niech szukam Twojej obecności nie tylko w chwilach potrzeby, ale także w chwilach wdzięczności i radości. Niech moja relacja z Tobą będzie głęboka i znacząca, więź, która przemienia mnie dzień po dniu. Ukochany Mistrzu, gdy przygotowuję się do odpoczynku, niech przypomnę sobie wszystkie błogosławieństwa, którymi mnie obdarzyłeś. Niech wdzięczność wypełni moje serce i niech jutro obudzę się odnowiony, gotowy żyć zgodnie z Twoimi naukami. Niech będę odbiciem Twojej miłości dla tych, którzy krzyżują moją drogę. Pomóż mi pielęgnować duchową dyscyplinę, która przybliża mnie do Ciebie. Niech poświęcę czas na rozmyślanie nad Twoim słowem, praktykowanie miłości do innych i służenie światu. Niech każdy akt dobroci, który wykonam, będzie żywym świadectwem Twojej łaski i przebaczenia. Panie, gdy poddaję się odpoczynkowi, proszę Cię, abyś chronił mnie w nocy. Niech moje sny będą wypełnione Twoim pokojem i niech obudzę się odświeżony, gotowy stawić czoła wyzwaniom nowego dnia. Niech każdy świt będzie przypomnieniem Twojej niezachwianej miłości i Twojej niezawodnej wierności. Niech żyję z odwagą i wiarą, wiedząc, że z każdym krokiem, który stawiam, jestem bliżej poznania Ciebie i odbijania Twojego światła w tym tak potrzebującym świecie. O Panie, gdy noc się zbliża, a gwiazdy świecą jasno na niebie, przychodzę do Ciebie sercem pełnym tęsknoty i nadziei. Niech każde uderzenie mojego serca będzie wyrazem wdzięczności i uwielbienia dla Ciebie, źródła wszelkiego życia i wszelkiego dobra. W tej spokojnej chwili pragnę zatopić się w głębi Twojej miłości i współczucia, pozwalając Twojej obecności ogarnąć każdy aspekt mojego istnienia. Mistrzu, w ciszy nocy łatwo usłyszeć szepty we mnie. Proszę, pomóż mi rozróżnić myśli, które zbliżają mnie do Ciebie i te, które mnie od Ciebie oddalają. W chwilach niepewności i zamętu niech znajdę jasność w Twoim słowie, które jest światłem na mojej drodze. Niech każdy werset, nad którym medytuję, stanie się pewnym przewodnikiem, pokazując mi ścieżkę, którą powinienem podążać, nawet gdy wskazówki wydają się niejasne. Poddając się Tobie, Panie, proszę, aby Twój pokój wypełnił moją istotę. Niech każdy niepokój, każdy strach i każda wątpliwość zostaną oddane Tobie, wiedząc, że swoją pomocą mogę stawić im czoła jeden po drugim. Niech poczuję, jak ciężar moich lęków zostaje zdjęty, jak ciężar zdjęty z moich ramion. Naucz mnie całkowicie ufać Tobie, oddawać każdy dzień, każdą chwilę w Twoje ręce, wiedząc, że jesteś moim podtrzymywaczem. Ukochany Mistrzu, życie często stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Jednak w każdej z tych sytuacji wiem, że istnieje szansa na rozwój i naukę. Pomóż mi widzieć trudności nie jako bariery, ale jako kamienie milowe do mojej duchowej ewolucji. Niech w każdym wyzwaniu szukam Twojego przewodnictwa i mądrości, pozwalając Twojemu światłu świecić pośród ciemności niepewności. Panie, gdy patrzę na swoje życie, rozpoznaję obszary, które wymagają transformacji. Proszę, abyś pomógł mi pielęgnować cnoty, które zbliżą mnie do Ciebie i do innych. Niech będę bardziej cierpliwy, życzliwszy, hojniejszy i kochający. Niech miłość, którą od Ciebie otrzymuję, przepełnia, docierając do tych wokół mnie. Niech będę latarnią nadziei i zachęty, przynosząc pocieszenie tym, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. W tej chwili refleksji, Panie, wstawiam się również za tymi, którzy stają w obliczu trudności. Niech znajdą w Tobie bezpieczną przystań, schronienie w czasach burzy. Niech poczują Twoją pocieszającą obecność u swojego boku, prowadzącą ich przez ból i cierpienie. Niech ich dusze zostaną odnowione, a nadzieja odrodzi się w ich sercach. Niech każdy z nich wie, że nigdy nie jest sam, ponieważ Ty jesteś Bogiem, który jest zawsze obecny. O Boże, gdy pragnę wzrastać w wierze i miłości, proszę Cię, abyś pomógł mi rozwinąć ducha wdzięczności. Niech rozpoznaję małe i duże błogosławieństwa, które otaczają moje życie, od słońca, które świeci, po chwilę radości dzielone z przyjaciółmi i rodziną. Niech wdzięczność stanie się codzienną praktyką, aktem czci, który podnosi mojego ducha i zbliża mnie do Ciebie. Gdy przygotowuję się do odpoczynku, Panie, Niech każda moja myśl będzie aktem poddania się i zaufania Tobie. Niech moje sny będą wypełnione Twoim pokojem i niech obudzę się, by poczuć Twoją odnawiającą obecność. Niech będę gotowy stawić czoła nowemu dniu z odwagą i determinacją, pamiętając, że w Tobie mogę znaleźć siłę i mądrość na każde wyzwanie, które stanie na mojej drodze. Mistrzu, dziękuję Ci za każdy dzień, który przeżyłem, za każdą lekcję, której się nauczyłem i za każdą okazję do kochania i służenia. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i łaski, a ja niech będę świadkiem Twojej dobroci każdego dnia. Kończąc tę modlitwę, oddaję moją noc w Twoje ręce, ufając, że Twoje światło zawsze mnie poprowadzi. Amen. Zbliżając się do końca tej chwili refleksji, chciałbym zaprosić Cię do spojrzenia w głąb siebie z uczciwością i czułością. Wszyscy, bez wyjątku, potykamy się na swojej duchowej drodze. Czasami upadamy głęboko. Czasami możemy tylko płakać w ciszy nocy. I to jest w porządku. Historia Carla Acutisa przypomina nam, że świętość nie jest nieosiągalna, ani czymś odległym od naszej rzeczywistości. W rzeczywistości składa się z prostych kroków. Uznaj, pokutuj i zacznij od nowa. Carlo znalazł Boga w małych rzeczach i tam możesz go znaleźć również ty. W szczerej modlitwie, pokornie prośbie o przebaczenie, w miłości danej, gdy chce się tylko poddać. Kiedy popadamy w grzech, wróg chce, abyśmy milczeli, ukrywali się, pozwolili, aby wstyd mówił głośniej. Ale Bóg wzywa nas do światła. Nie robią na nim wrażenia nasze błędy, poruszają go nasze złamane serca. Ojciec czeka na ciebie, jak ojciec syna marnotrawnego. Nie patrzy na to, co zrobiłeś. Patrzy na to, kim chcesz być, zaczynając od tej chwili. Każdy upadek, każdy błąd, każda ciemna noc może stać się żyzną glebą dla czegoś nowego, co może rozkwitnąć. Musisz tylko zwrócić się do Boga ze szczerym sercem. Skrucha nie jest słabością. To największy akt odwagi, jaki ktokolwiek może mieć. Carlo żył krótko, ale żył intensywnie, ponieważ zrozumiał, że wiara nie jest ciężarem, jest przywilejem. Wykorzystał wszystko, co miał, swoją inteligencję, wiarę, kreatywność, aby uwielbić Boga. A ty? Co możesz dać? Może dziś twoje poddanie się jest tylko szeptem. Ojcze, wybacz mi. I to jest początek wszystkiego. Weź głęboki oddech. Zamknij oczy. Połóż swój ból, swoje błędy, swoje wątpliwości przed Bogiem. Powiedz z wiarą: Panie, upadłem, ale nadal Cię kocham. Pomóż mi się podnieść.
I wiedz, że w tej chwili niebo działa dla ciebie. Nie jesteś sam. Nigdzie nie byłeś. Jutro jest nowy dzień i łaska cię znajdzie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się nią z kimś, kto również musi ją usłyszeć, zanim pójdzie spać. Zostaw komentarz poniżej, jaka była twoja największa lekcja dzisiaj. Jak się teraz czujesz? Twoja historia może być odpowiedzią dla innej cierpiącej duszy. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i dołącz do tej społeczności wiary, akceptacji i transformacji. Jesteśmy tutaj, aby wspólnie iść nawet w trudne dni. Niech Bóg Cię błogosławi. Niech Twoja dusza znajdzie odpoczynek. I obyś obudził się jutro i pamiętał, jesteś kochany, jesteś przebaczony i możesz zacząć od nowa.